I dziś wraz z Państwem spełnię swoje niewielkie, malutkie marzenie. Potężna angielska, ciężkozbrojna armia przeciwko równie licznej, ale jednak bardzo słabo dozbrojonej, właściwie nazywanej przez Anglików bandzie szkockich górali. Ten most był bardzo, bardzo wąski, z drewna. Mówi się, że naraz mogło go pokonać około 4 piechurów, ewentualnie 2 jeźdźców. To tutaj za parę dni rozpocznie się wielka, wielka bitwa. Dzień dobry. Czy mają Państwo swój ulubiony film? Ja mam. Film o walecznym sercu, film o honorze, film o wierności, Braveheart, Waleczne Serce, o mężczyźnie, który porwał tłumy, który był wierny swojej pasji, który był wierny miłości, który walczył o wolność, a przede wszystkim był w tym wszystkim zupełnie, zupełnie wolny. Film, który porusza we mnie jakąś taką iskrę męstwa. Drodzy Państwo, ten program nazywa się Za Siódmą Górą, a ja nazywam się Stefan Czerniecki i dziś wraz z Państwem spełnię swoje niewielkie, malutkie marzenie. Otóż zabiorę Państwa i przy okazji samego siebie do Szkocji Środkowej. Tutaj, gdzie William Wallace stoczył największą bitwę przeciwko okupującym Szkocję angielskim wojskom. Tutaj, gdzie stał się prawdziwym bohaterem. Zapraszam do Szkocji Środkowej pod Stirling.
Stirling to nie tylko miejscowość, w której w 1297 roku swoją bitwę stoczył bohaterski William Wallace. To także tak zwana brama Pogórza, miejscowość, od której zaczyna się ta prawdziwa, słynna ze szkockich widokówek szkocka część środkowa. Pogórza, wzgórza, połoniny, to właśnie od tego momentu Szkocja zmienia nieco swój krajobraz. Oprócz tego, że jest to miejsce, w którym walczył Wallace, oprócz tego, że jest to brama Pogórza, to także w Stirling w 1543 roku królowa Maria Stuart została ukoronowana na królową Szkocji. Właśnie Stirling. Akcja filmu Braveheart rozgrywa się właśnie w okolicach środkowej części Szkocji i opowiada o walkach wyzwoleńczych Szkotów o własną ojczyznę. Aby sobie lepiej to wszystko unaocznić, wyobraźmy sobie, że jest rok 1297. Szkocję najeżdżają wojska angielskie pod dowództwem króla Edwarda I. Szkoci mają bohatera, jest nim do tej pory nikomu nieznany William Wallace. Człowiek bohaterski, człowiek odważny, człowiek wolny, człowiek, któremu zamordowano ukochaną żonę, człowiek, który potrafi walczyć o swoją wolność nawet za cenę życia. I to właśnie pod jego dowództwem bohaterscy górale tego pogórza w środkowej Szkocji uderzają na Anglików. Z każdym kolejnym tygodniem oddziały pod dowództwem Williama Wallace'a rozbijają oddziały wroga. I choć angielskie wojska pod dowództwem Sir Henryka de Percy i Sir Roberta Clifforda zmuszają Szkotów do podjęcia wyzwania i stanięcia na polach właśnie, na polach pod Stirling 7 lipca 1297 roku. Pomimo tego, że Szkoci się godzą, Anglicy są bardzo pewni siebie, są dumni, są pewni, że zgromadzona przez nich armia rozbije w pył buntowników. Na pola pod Stirling gromadzą potężną armię. 300 ciężkozbrojnych rycerzy, ponad 300 walijskich łuczników i około 10 tysięcy piechurów. Możemy to sobie właściwie tylko wyobrazić. Potężna angielska ciężkozbrojna armia przeciwko równie licznej, ale jednak bardzo słabo dozbrojonej, właściwie nazywanej przez Anglików bandzie szkockich górali. To tutaj za parę dni rozpocznie się wielka, wielka bitwa. Tak jak już wspomniałem, dumni Anglicy byli przekonani, że ta walka będzie łatwa, prosta i niezwykle krótka. Trudno się dziwić, posiadali naprawdę potężną, ciężko zbrojną armię. Mieli pójść na Stirling, aby wspomóc załogę na angielskim zamku, a następnie wspomóc już zajęte przez Szkotów miasto Dundee. Szkoci przeciwko tej potężnej armii mieli wystawić, uwaga, 180 jeźdźców i kilkanaście tysięcy piechurów. Każdy z tych piechurów miał mieć na wyposażeniu taką potężną, długą, około 4-metrową włócznię i to wszystko. A przeciwko nim potężna, ciężkozbrojna armia angielska. Tak naprawdę większość z żołnierzy szkockich żyło w obawie, że to będzie rzeź, że to będzie prawdziwa jatka, ponieważ na prędce zebrana garstka szkockich wojowników pod dowództwem nikomu do tej pory nie znanego Wallace'a ma stawić czoła potężnej angielskiej armii.
Przez pogórza Stirling od wieków rozciąga się rzeka River Forth, czyli dosłownie czwarta rzeka. Na tej samej rzece, na jej licznych zakolach, po dziś dzień stoją mosty. Niegdyś był to bardzo wąski, drewniany mostek, dziś nazywany przez archiwistów Stirling Old Bridge, czyli stary most Stirling. Nie ma go już dawno. Następnie w wieku XV w jego miejsce wybudowano nowy, kamienny most. Tego również już nie ma. Dlaczego mówię o tych mostach? Dlaczego mówię o tym jednym drewnianym mostku Stirling Old Bridge? Być może dlatego, że stał się on główną sceną, głównym motywem bitewnym tej największej bitwy, jaką stoczyli Szkoci w tym właśnie miejscu 11 września 1297 roku. Ale o tym już w miejscu, gdzie ten most niegdyś stał. Most, o którym mowa, znajdował się mniej więcej w tym miejscu, troszkę może kawałek dalej na zachód. Drodzy Państwo, ten most był bardzo, bardzo wąski. Z drewna. Mówi się, że naraz mogło go pokonać około 4 piechurów, ewentualnie 2 jeźdźców. Jest 11 września 1297 roku. Na pola pod Stirling ściągają oddziały angielskie oraz oddziały pod dowództwem Williama Wallace'a. O godzinie 12, w samo południe, oddziały angielskie zaczynają przechodzić z jednej strony rzeki River Forth na drugą i w tym samym czasie, właśnie w samo południe, z pobliskiego wzgórza, które widzimy z tego miejsca, William Wallace daje znak swoim oddziałom na gwałtowny atak.
Wojska angielskie są kompletnie, kompletnie zaskoczone. Część oddziałów, mówi się około 5000 ludzi, była już po jednej stronie rzeki. Pozostała część nadal przebywała po tej drugiej stronie rzeki. Anglicy znaleźli się w pułapce. Ich konnica ugrzęzła, nie była w stanie wykonać szarży. Szkoci w kilka godzin pokonali prawie połowę oddziałów kilkunastotysięcznej armii dowodzonej przez Anglików. Sami zaś ponieśli stratę kilkuset żołnierzy. Nad całą tą operacją sprawnie trzymał pieczę William Wallace, właśnie z pobliskiego wzgórza, na którym dzisiaj stoi wielki monument, na który chyba warto się przejść, bo skoro jest to bohater wszystkich Szkotów, a skoro tu już jesteśmy, to warto tam pójść. No to jesteśmy. Wzgórze Abercrave, to właśnie w tym miejscu, jak twierdzą historycy, William Wallace z tego miejsca obserwował, co się dzieje u podnóża tego wzgórza, jak się rozlokowują wojska rywala, wojska przeciwnika i z tego miejsca dał rozkaz do ataku swoim bohaterskim partyzantom, bohaterskim góralom. Dzisiaj w tym miejscu wznosi się monumentalna wieża, wysoka na 67 metrów. Wewnątrz są takie kręcone spiralnie schodki, jest ich dokładnie 247. Szkoci wygrali, Anglicy ponieśli porażkę i była kanwa, na podstawie której można było nakręcić niezwykły film Braveheart, o którym dzisiaj za Siódmą Górą była mowa. Dzisiaj W miejscu, w którym była toczona bitwa, jest ulokowany stadion Stirling County. Obok jest boisko do rugby, a nad tym wszystkim wznosi się po dziś dzień wieża, która upamiętnia największego bohatera tych ziem, jakim był William Wallace. Na dziś to tyle. Ja Państwa serdecznie żegnam i życzę wszystkiego, wszystkiego, co dobre. Dużo wolności i dużo odwagi. Powodzenia.